Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony, zapraszam do porannej analizy rynkowej. Dzisiaj, słuchajcie, przede wszystkim zajmiemy się, bo wydaje mi się, że to jest jedną chyba z najważniejszych rzeczy na ten moment, zajmiemy się, słuchajcie, ogarnięciem tematu długu, czyli tego, co teraz rozchodzi się w sumie w Stanach Zjednoczonych, tematu, który spędza sen z powiek, szczególnie pani Yellen, czyli byłej przewodniczącej Rezerwy Federalnej, która wręcz wróży, bo to jest chyba dobre powiedzenie, że wróży katastroficzne skutki dla Stanów Zjednoczonych, jeżeli limit zadłużenia nie zostanie podniesiony. Wczoraj mieliśmy kilka rozmów oraz obietnic dotyczących tego, że wtorek będzie dniem kulminacyjnym do tego, by rozwiązać ten problem. Oczywiście wczorajsze rozmowy między Bidenem, między partiami nie przyniosły jakiegoś szczególnego rezultatu, wręcz przeciwnie, mogłabym powiedzieć, że żaden przełom nie był osiągnięty. W związku z tym, co się dzieje na całym rynku, niektórzy wieszczyli również powrót krzywej dochodowości, czyli tego naszego najbardziej wymiernego wskaźnika do mierzenia, słuchajcie, recesji w Stanach Zjednoczonych. Dla tych, którzy pierwszy raz widzą ją na oczy, poziomy ujemne krzywej dochodowości mówią nam o tym, że w najbliższych 5 miesiącach, 6 miesiącach, 7, 8, w najbliższym roku, w taki sposób sobie to uprośćmy, nadejdzie kryzys. Te ujemne poziomy krzywej dochodowości towarzyszą nam już praktycznie od 2022 roku, natomiast całe clue tej krzywej można powiedzieć, że przeniosło się na drugi kwartał, nawet na drugą połowę 2022 roku oraz czas obecny. Mimo tego odskoku, który widzimy, słuchajcie, tutaj na samym końcu, niewiele się zmieniło. W sumie ten przeskok jest spowodowany tym marcowym posiedzeniem Rezerwy Federalnej, gdzie zakładaliśmy, że <clears throat> stopy procentowe będzie komunikacja o tym, że nie będą po prostu rosły. Krzywa dochodowości, czyli pokazanie tej niekorzystnej relacji między dziesięcioletnim a dwuletnim długiem, oczywiście pod kątem rentowności, bo to jest liczone po odjęciu rentowności dziesięcioletnich i dwuletnich, no pokazuje, słuchajcie, doskonale, w jaki sposób na razie kapitał chłonięty jest przez krótkoterminowy dług. Więc tak czy inaczej ta relacja, dopóki się nie naprawi i będzie zaburzona, siłą rzeczy też będzie ciążyła na różnego rodzaju wskaźnikach zadłużenia w Stanach i no przede wszystkim takiej ogólnej kondycji, bo jeżeli patrzymy na krzywą dochodowości, która znajduje się przez ponad pół roku na minusie, ja nie wiem, czy ona, słuchajcie, znajdowała się tyle czasu, weźmy może ten okres maksymalny, tyle czasu jeszcze kiedyś, nawet słuchajcie, przed rokiem, przed boomem 2001 roku, zobaczcie, że no, znajdowała się jakiś spory okres, chyba tak długo, może nie tak głęboko, ale tak długo lawirowała przed kryzysem 2008 roku.
Więc zobaczcie, że w sumie, momencik, tylko cofnę, że w sumie nie ma tutaj nic takiego, co, że tak powiem, skłaniałoby do myślenia, że będzie lepiej. No tylko ten kryzys lat 80. za mną nie widzicie, natomiast ja może tak przesunę. Zobaczcie, że tylko ten kryzys w sumie lat 80. dał radę pociągnąć krzywą dochodowości na tak bardzo niskie poziomy. Z ciekawszych rzeczy dzisiaj, takich czysto makroekonomicznych, mieliśmy publikacje dotyczące Chin. Była tam, słuchajcie, przede wszystkim właśnie informacja dotycząca produkcji przemysłowej. Coś tam się przycięło, ale widzę, że już trybi. Dobra. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, dane dotyczące Chin, to jest coś, co już wyszło. I cóż, Chiny nie podniosły stóp procentowych na ostatnim posiedzeniu. Mieliśmy utrzymanie polityki monetarnej na tym samym poziomie, stopy procentowe były bez zmian, bo tam wiemy, że jest kilka tych stóp procentowych, natomiast tu już mówiąc ogólniej, nic się tam nie zmieniło. Natomiast z rzeczy ciekawszych, te dane chińskie, szczerze <laughs> powiedziawszy, na razie wyglądają na takie, które spełnią rygorystyczne wymogi władz chińskich, które założyły sobie, że 2023 rok będzie rokiem 5% przyrostu gospodarczego, czyli co najmniej 5% wzrostu PKB. Na razie na to wygląda, że będzie to, słuchajcie, bardzo prawdopodobne. Jeżeli chodzi o dane w ciągu dnia, przede wszystkim poznaliśmy już stopę bezrobocia, czyli taką garść danych z UK dotyczącą rynku zatrudnienia. No i tutaj zmiana raczej niekorzystna, ze względu na to, że zmiana liczby bezrobotnych na minus 15 była oceniana, że dojdziemy do takiego pułapu, natomiast stopa bezrobocia ma zostać utrzymana na tym samym poziomie. Natomiast stopa bezrobocia wzrosła, zmiana liczby bezrobotnych otrzymujących zasiłek również wzrosła, co jest oczywiście in minus, jeżeli chodzi o funta, no i w pewien sposób skłania do tego, by Bank Anglii przytrzymał trochę mniej tego hamulca dotyczącego zacieśniania monetarnego. Idąc dalej, w ciągu dnia poznamy bilans handlowy, garść danych dotyczącą zatrudnienia ze strefy euro, wzrost PKB i tutaj w ujęciu kwartalnym, i to jest za drugi kwartał, oczywiście jest to drugi już szacunek tego wzrostu, indeksy ZEW, coś co zdecydowanie silnie rusza rynkiem eurowym, poznamy o godzinie 11 zarówno dla strefy euro, jak i dla Niemiec. Poza tym mamy stopę inflacji z Kanady oraz sprzedaż detaliczną ze Stanów Zjednoczonych i słuchajcie, poza jeszcze produkcją przemysłową praktycznie cały czas, cały dzień przewijają nam się przemówienia, kończąc oczywiście dzień raportem API, czyli raportem zapasów ropy naftowej. Sporo tych przemówień się pojawia i z jednej strony chcielibyśmy, by na tych przemówieniach były poruszone kwestie danych, które pojawiały się przede wszystkim po tych majowych rozgrywkach w bankach centralnych, natomiast dobrze wiemy, że zwykle i tak, i tak bankierzy mówią w pewien sposób dość spójnie. To, co słuchajcie, jest ciekawe, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy jeszcze, o tym, że nie doszliśmy do porozumienia w Stanach Zjednoczonych w kontekście pułapu zadłużenia, podniesienia tego limitu zadłużenia, to już wiemy. Natomiast druga ciekawsza kwestia to jest dotycząca naszej polskiej inflacji. I tutaj Asiu sobie zobaczymy.
Gdzie tu będzie Polska? Powinna gdzieś tu się ukryć, być. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o inflację, no to warto powiedzieć, że zeszliśmy poniżej poziomu no 16 to wiadomo, ale poniżej 15%. Dokładniej 14,7 to jest odczyt wstępny za kwiecień, który był już dużo, dużo wcześniej, znaczy odczyt wstępny za kwiecień. My w kwietniu poznaliśmy wstępną inflację, natomiast teraz ta majowa z 15, czyli ze wczoraj pokazała, nawet może za mną nie widzicie, 14,7, czyli potwierdziło dokładnie to, co chcieliśmy zobaczyć. Natomiast czy to wróży zaraz w NBP jakieś pomysły dotyczące obniżania stóp procentowych? Szczerze powiedziawszy nie wiem, bo NBP jest dla mnie najmniej, Rada Polityki Pieniężnej jest dla mnie najmniej prognostycznym bankiem, mimo tego, że jest dosyć prosta. My tutaj liczyliśmy na ten płaskowyż już tutaj, liczyliśmy na płaskowyż już tutaj, osiągnęliśmy go w miejscu około 18,4% inflacji, co nie zmienia faktu, że ten spadek, dosyć dynamiczny spadek, jest wywołany po pierwsze oczywiście bardzo wysokimi stopami procentowymi, których, no i historycznym zacieśnianiem, którego nie mieliśmy bardzo długo. Natomiast drugą kwestią jest to, że energia, która była naszą kulą u nogi, również ceny tej energii spadły, pomimo tego, że nie widzimy tego może po marżowości na stacjach. Natomiast tak czy inaczej te ceny energii spadły, mamy okres letni, więc to również sprzyja spadku inflacji, spadku tej oczywiście dynamiki. Zobaczymy, jak to będzie w okresie turystycznym, zobaczymy, jak to się rozłoży przez cały okres lata, no i oczywiście na jesieni, gdzie docelowo dopiero banki centralne zamierzają obniżać stopy procentowe, więc jesień to jest taki punkt dla nas do tego, by przyjrzeć się dokładnie, jak te wskaźniki inflacyjne będą wyglądały. Na razie patrząc po tej inflacji, cień szansy jest, natomiast czy to się stanie, who knows, tak? Nikt tak na dobrą sprawę nie wiem. No dobra, idźmy może w kierunku kalendarza makro, bo jeszcze coś chciałam w tym kalendarzu makro pokazać, a jak nie kalendarza, to samych futuresów, bo na futuresach również dosyć ciekawe sytuacje. Danych mamy dzisiaj bardzo dużo, które mogą w pewien sposób zbezcześcić obecne trendy, takie bardziej proindeksowe. Na razie, patrząc na rynek futuresów, indeksy poruszają się dosyć wąsko i można powiedzieć, oprócz konsolidacyjnego ruchu, bardziej w stylu risk off. Poza tym szeroki sektor surowców traci, bo tu mówimy o stratach zarówno na srebrze, na złocie, mówimy o stratach na towarach miękkich, na zbożach, także na razie te straty są dosyć silnie notowane. Zobaczcie, że funt w związku ze swoimi porannymi danymi również nie radzi sobie najlepiej. Na razie razem z Australijczykiem jest to najgorsza para walutowa. Australijczyk dostaje oczywiście po ogonie ze względu na spadki na sektorze surowcowym, funt ze względu na bardzo mierne dane, które rano wyszły dla UK. Poza tym indeks dolara do góry, indeks jena do góry. Gdyby jeszcze, słuchajcie, frank się umacniał, to moglibyśmy powiedzieć, że takie walutowe aktywa w stylu risk off zostały, że tak powiem, całkowicie zaabsorbowane. Na razie tego jeszcze nie widać, także pozwólmy sobie zostawić ten cień szansy jeszcze dla wzrostów na franku. Na razie jednak ewidentnie do dolara i do jena rynek lgnie. No dobra, zerknijmy sobie jeszcze na target rate, bo tam chyba też bez większych zmian, choć rynek skłania się minimalnie więcej ku podwyżce 25 punktów bazowych na najbliższym posiedzeniu. Zerknijmy może jeszcze na sokowirówkę naszą, czy coś tutaj ciekawego tak na bieżąco wpadło. No, na razie nie. Patrzymy po wszystkich newsach, weźmy tylko te forexowe. Tak, na razie słuchajcie, nie. No sporo w ogóle właśnie z doniesień dotyczących inflacji chińskiej, że jednak tam takich problemów nie będzie, jak zakładaliśmy, natomiast no ja bym to trochę podzieliła, szczerze powiedziawszy, przez dwa, zanim byśmy się bardzo sfokusowali na tym, jak to może wszystko wyglądać. Dobra, przejdźmy sobie do analizy technicznej, bo wydaje mi się, że z takich kwestii makroekonomicznych o wszystkim sobie powiedzieliśmy. Najważniejszy jest teraz ten pułap zadłużenia, który jest jedną wielką niespodzianką. Dobra, zobaczymy sobie tego funta do dolara. My go chyba coś tam mieliliśmy trochę wcześniej. Tak, funt do dolara, zobaczcie, to jest chyba jeszcze analiza z Komodo, o ile dobrze pamiętam. I nie wiem, czy to nie jest przypadkiem z D1, sprawdzimy. Tak, to jest analiza z interwału D1. Zobaczcie, że biorąc pod uwagę ten interwał D1, to tutaj, jeżeli chodzi o funta, jest ciekawa sytuacja. Zatrzymaliśmy się w strefie popytowej, jest to fajna strefa popytu ze względu na potwierdzenie płynności na knocie. Ta strefa popytowa została odreagowana, mieliśmy bardzo głębokie przetestowanie tej strefy i odreagowanie do góry. Te bardzo głębokie przetestowanie było związane przede wszystkim z złapaniem innej strefy popytu, dokładniej ulokowanej w tym miejscu. Zobaczcie, że ta świeca, dokładniej ta zielona była ostatnią świecą w tym odbijającym impulsie, została spullbackowana przez czerwoną płynność, została chwycona. Jeżeli postawię tutaj ten kursor, to zobaczymy, że odbicie praktycznie nastąpiło od razu, łącznie z przetestowaniem oczywiście tej najbardziej bieżącej strefy popytowej. Obecnie, słuchajcie, wydawać by się mogło, że bieżąca taka podaż, jaka jest zakumulowana, jest zakumulowana dokładnie w tym miejscu. W miejscu, które jest dla nas jednocześnie taką kontynuacją trendu, z drugiej strony miejscem podażowym. Spora nierówność jest w tym miejscu, jeżeli chodzi o popyt, podaż, bo mamy do wypełnienia praktycznie cały imbalans między pierwszą, trzecią świecą, czy tej nierówności podażowej, no w tym przypadku podażowej. No i zobaczymy, czy to odreagowanie przejdzie przez konieczność odreagowania strefy 1.26031, czyli tej takiej pierwszej podaży, czy jednak nie będziemy mieli tutaj jakiejś większej reakcji. Patrząc po ruchach, które mieliśmy na rynku w ostatnim czasie, Wszystkie praktycznie świece te, że tak powiem, impulsowe zostały spullbackowane. Tu wszędzie praktycznie dochodziły pullbacki. Jedynym miejscem do chwycenia płynności jest jeszcze to miejsce, gdzie ta płynność, słuchajcie, nie została w pełni przetestowana, więc cofnięcie mniej więcej w te granice, dokładniej tutaj, i pozostawienie jakiegoś knota troszeczkę poniżej tej strefy dalej jest bardzo realne, gdyż płynność dokładniej z tego miejsca jeszcze nie została wybrana. Idąc do interwału mniejszego, właśnie H1-kowego, bo to jest chyba jeden z ciekawszych interwałów, no doskonale pokazuje, że w przypadku tutaj braku pullbacku tejże świecy, bo ta świeca nie została spullbackowana, zobaczcie, ten pullback został dokonany dopiero w tym miejscu. No idziemy na żywioł, szukając tej reakcji, tego popytu zdecydowanie niżej. Na razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie bieżące strefy popytowe z H4, można powiedzieć, że oprócz tej świecy, dokładniej tutaj, nie ma za bardzo jakiegoś wielkiego potencjału na jakiekolwiek odreagowanie, bo tutaj wyznaczyliśmy sobie strefę popytową, zobaczcie, że ona była jakkolwiek reaktywna, jakakolwiek reakcja w niej się oczywiście pojawiła, natomiast te głębokie przetestowanie sugeruje, że popytu raczej było tam docelowo niewiele. Dobra. Była prośba, żeby zanalizować DAX-a dokładniej tutaj. A, no bo tak, robiliśmy tutaj analizę, więc warto było. Dobra, co tutaj ciekawego na tym DAX-ie, słuchajcie, jest? Interwał H4. Na H4 wyznaczyliśmy sobie kilka stref. Pierwsza to była strefa popytowa. Widzimy, że ona miała swoją reakcję dokładniej tutaj. Ja tą strefę, słuchajcie, na chwilę zabiorę. Widzimy, reakcja nastąpiła, popytowa, wzrostowa, bardzo silny impuls wybijający. Wszystko było ok. Wczoraj wyznaczyliśmy sobie taką niewielką strefę popytu, głęboko wytestowana, natomiast jest to strefa pewnie z H1, dlatego ja jej na razie nie będę przesuwać, bo może ona się okazać fajną strefą, żeby na nią sobie popatrzeć dokładniej tutaj. No i zobaczcie dalej. Wyznaczyliśmy sobie kolejną strefę popytu z takim miejscem do docelowego chwycenia płynności. Ten knot, dokładniej ten, który tutaj oznaczony jest na przerwanej linii, ta przerwana linia, zobaczcie, jest w tym miejscu. Nie wiem, czy widzicie, ona leży na strefie. Jest to knot, który jeszcze nie miał swojego pullbacku. No i ten pullback leży idealnie w strefie popytowej, w tej większej strefie popytowej, dokładniej w tym miejscu i do reakcji może tu oczywiście jeszcze sobie dojść. Z interwału H1 wyznaczaliśmy wczoraj tą strefę popytową, dokładniej tutaj. Zobaczcie, że ona dała wyreagować rynkowi, natomiast te drugie podejście, które obecnie się dzieje, może już nie być tak reaktywne, tak? Może tutaj faktycznie zabraknąć tego popytu, który był wcześniej zlokalizowany. Mam jakieś potwierdzenie płynności tutaj na górze do potencjalnego ruchu podażowego, no i na razie cisza. Ta cisza, <laughs> słuchajcie, skłania do tego jednak, by myśleć, że jednak ten rynek może być bardziej negatywny, bardziej reaktywny do potestowania głębszych zakresów. Bardzo zresztą pewnie będzie podobnie na US30, który wczoraj analizowaliśmy, tylko już nie pamiętam, na czym my go analizowaliśmy, czy tutaj, czy może, bo tam fajne strefy sobie zaznaczyliśmy, czy na rynku kasowym to już, a nie, to są bondy.
O, dokładniej to sobie zaznaczaliśmy wczoraj, tylko z interwału chyba D1-kowego. A może i H4, zaraz zobaczymy. Tak szukając sobie takiego dopasowania po świecy. Tak, zaznaczaliśmy, słuchajcie, z interwału H4, dokładniej taką strefę podażową na indeksie Dow Jonesie. Wyznaczyliśmy ją sobie w tym miejscu, natomiast ona nigdy w sumie nie została przereagowana, więc ona dalej jest aktualna, jeżeli chodzi o jakiekolwiek cofki. Tutaj rynek przereagował trochę wcześniej, więc dalej tą strefę sobie zostawiamy. Tutaj nie mamy za dużo co omawiać. USTH jeszcze zerkniemy, co tam ciekawego na nim słychać. O, na USTH chyba ciekawsza sytuacja, słuchajcie, bo my to chyba robiliśmy na H1. Dokładniej, wyznaczaliśmy sobie wczoraj takie dwie strefy podażowe. Strefę popytową już pal licho, bo została przereagowana, tutaj wszystko się podziało, idziemy do tych najświeższych notowań. Strefę podażową wyznaczyliśmy dokładniej w tym miejscu, kiedy jeszcze wczoraj sobie USTH spadał, to była mniej więcej właśnie ta poranna analiza gdzieś w tych granicach. Wyznaczyliśmy także strefę popytu. Tutaj ja dokładnie ją wyznaczałam, kiedy rynek przereagował wszystko i się ładnie podziało. Strefa podażowa, zobaczcie, została przereagowana. Natomiast odreagowanie strefy popytu, ze względu na to, że mamy trend wzrostowy, w związku z czym musieliśmy wziąć pod uwagę strefy popytowe, podażowe raczej sugerują nam tylko potencjalny zakres korekty. Strefa popytowa została ruszona, mieliśmy wybicie, wyjście poza strefę podażową i przereagowanie tej niewielkiej podaży. Ja może pokażę Wam dokładnie, w którym to jest miejscu, o której podaży mówię. Jest to podaż dokładnie z tej strefy. Widzimy, że jest ona potwierdzona płynnościowo, jakaś reakcja tam się pojawiła. Gdzie jest teraz taka bieżąca strefa popytu? No przede wszystkim bieżąca strefa popytu jest ulokowana tutaj, tak? Czy moglibyśmy sobie śmiało przenieść tą strefę w okolice, tutaj traktując dokładniej ten ruch jako taki pierwszy ruch korekcyjny, znaczy do pierwszego cofnięcia korekcyjnego, tak? Czyli jeżeli rynek będzie się cofał, to jest dla nas takie pierwsze miejsce do ciekawszej korekty. No dobra, zerknijmy sobie jeszcze na eurodolca. Co tam na nim ciekawego słychać? O, na eurodolarze kilka fajnych stref. Wyznaczyliśmy sobie wcześniej strefę podażową ulokowaną tutaj. Ta strefa podażowa została odreagowana. Mieliśmy ulokowanie drugiej strefy podaży i tutaj również z reakcją. Tego, czego brakuje tutaj, to przede wszystkim pullbacku strefy, znaczy strefy, pullbacku dokładniej świecy. No ta została spullbackowana, w związku z czym no tu moglibyśmy postawić sobie niewielką taką strefę również podażową, ale patrząc po całym ruchu, patrząc po tym, co tutaj się dzieje, tutaj pullback również wlazł. Tak na dobrą sprawę jeszcze dla mnie brakuje chwycenia płynności podażowej mniej więcej z tego miejsca. Dokładniej tutaj, z racji tego, że te low zostało wybite, tak, kolejne low również miało swoje wybicie, w związku z tym potencjalna płynność jeszcze do chwycenia na eurodolcu pozostaje dokładniej w tym miejscu. Interwał H4.
Co takiego ciekawego słychać z interwału H4? No na interwale H4 wygląda to trochę mniej korzystnie dla euro-dolara ze względu na silniejszy ruch podażowy, dlatego będziemy sobie tutaj analizowali to pod kątem również podażowym. Tutaj jeżeli chodzi o te impulsy, które dochodziły na euro-dolarze, no to one praktycznie wszystkie zostały spullbackowane. Najważniejsza strefa, jeżeli chodzi o euro-dolara z poziomu H4, to jest po prostu głębszy zakres na razie tej świecy, czyli dokładniej tutaj pierwsza taka strefa podaży do przereagowania. Tutaj natomiast zobaczcie, jeżeli chodzi o ten ostatni ruch, no cały pullback można powiedzieć, że się dokonuje, jakieś niewielkie reakcje na takie mimotyczne strefy popytowe również tutaj zachodzą. Więc na razie ten rynek jest dosyć taki ociężały, bardziej w stylu risk off niż risk on. Dodatkowo te spadki na indeksach no również będą podsycały, słuchajcie, te bardziej prodolarowe nastroje. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zachęcam oczywiście do śledzenia kalendarza makro, bo dzisiaj no, jest obłęd pod kątem danych makroekonomicznych, które wychodzą praktycznie dla wszystkich krajów, to nie tylko strefy euro czy Stanów Zjednoczonych, bo wychodzi ich naprawdę dużo. Zapraszam na Telegram, na którym będziemy sobie te dane na bieżąco komentowali i widzimy się jutro o godzinie 9. Do zobaczenia.